Dzień dobry wszystkim. Witam w kolejnym odcinku z serii Zrób to sam. Ostatnio znaleźliśmy zestaw do napowietrzania aquarium CO2. Calutki, kompletny, z reduktorem, z butlą, która jest jeszcze ma 50 bar. Do tego jeszcze zaworek zwrotny z solenoidem. Pomyśleliśmy, że zaimplementujemy go do naszego zbiornika. Na wylocie nie było żadnego ciśnienia, więc reduktor jest trafiony. Tutaj na zegarze, który pokazuje ciśnienie w butli, było 50 PSI. To jest PSI? Nie, to są bary. 50 bar. Można było kręcić tutaj tą pokrętłem do bólu, nie było żadnego ciśnienia. Membrana zawalona. Tutaj cały rdzeń reduktora też zawalony. Musiała się woda cofnąć do reduktora. Może ktoś zakręcił butlę albo skończył się gaz w butli. Może ktoś wymieniał butlę nawet i odkręcił reduktor, przez co może zaworek zwrotny jest do dupy, więc poszedł tamtędy, cofnęła się woda z aquarium. Nowy reduktor kosztuje 250 euro, więc będziemy próbować go reanimować. To jest część z tego miejsca. O-ring wygląda ok. Ma postrość. Postaram się to wszystko oczyścić. Delikatnie, nie zabierając jakby dużo materiału, żadnymi papierami ściernymi. Pociśniemy to skoczem. Wiem, że nie pokazałem, jak to się rozkłada i jak to po kolei zrobić, żeby dostać się do środka. Dlatego szybki demontaż zrobimy tutaj razem. Dobra, tu jest zaworek precyzyjny, więc go odkręcamy. Widać, że jest tu skorodowane, woda na pewno tutaj była. Zegary, należy z nimi obchodzić się delikatnie, bo to wrażliwy jest sprzęcior. Takie rzeczy jak zegary. To schodzi, to schodzi. Akurat ten reduktor rozpoławia się w ten sposób, że tutaj go trzeba... Nie będzie to łatwe. Najlepiej mieć imadło albo tutaj sobie chwycić, dlatego jest też tutaj taki uchwyt na klucz. On też służy do tego, żeby na przykład tu jest imbus i żeby wykręcić ten trzpień tutaj, tą rurkę. To odkręcamy na maksa, żeby popuścić sobie sprężynę, co by nam to tutaj nie wyskoczyło. I cyk, to wychodzi. Ostrożnie. Potem mamy ten kapselek, który zapiera się tutaj o tą iglicę. Potem mamy tutaj, to jest filterek z tym o-ringiem.
Tak. Tu już więcej nic nie ma. Tu jest malutki o-ring. Tu już więcej też nic nie ma. Mamy przelot pełen. To jest filterek, żeby to, co z butli wylatuje, ten syf. Czasami może być coś, jakaś korozja wewnątrz lub jakieś strzępy. To zatrzymuje. No i co? Membrana powinna wyskoczyć. Możemy sobie pomóc. O, pyk. Jest membrana. Jest to, co zapiera się o membranę z tą sprężyną. No i wilbrowa podkładka. Tu już więcej nic nie ma. Jest jeszcze coś. Aha, dół. Dół sprężyny. W ten sposób. Nie wiem, tu pewnie możemy zdjąć ten kapselek i pewnie będzie śrubka pod spodem, którą można odkręcić to pokrętło. Dobra, skocz. Czyścimy. Ewentualnie tutaj będziemy z suszarką później, jak ten zegar nie będzie dobry, bo tutaj widać, że naleciało sporo, sporo wody, jest tutaj utlenione. Ten zegar nie. Będziemy go tutaj reanimować może, gdy on nie będzie żadnych wskazań pokazywał. To się nie odkręca, bo już próbowałem. To jest na zatrzask, trzeba tutaj podważyć. Są takie, o, te miejsca. Trzeba delikatnie z jednej i z drugiej strony podważyć, żeby to szkiełko wyszło. Wtedy odkręcamy tutaj te śruby i delikatnie wysuwamy przez to okienko cały zegar. Będziemy ją podgrzewać. Miejmy nadzieję, że woda stąd wyleci i zobaczymy, co dalej. Słuchajcie, u mnie to wygląda tak, że ja nie mam ciśnienia. U was może być inaczej. Nie mam ciśnienia i ten o-ring zostaje tutaj. Nie mam nieszczelności. Gdybym miał nieszczelności, to mógłbym się obawiać tego tutaj o-ringu, że jest może jakiś wadliwy lub tej podkłady tutaj. U mnie to jest tak, że ja nie mam w ogóle ciśnienia i dlatego oczyszczam to wszystko. Teraz tak, też nie wiem, czy ten zegar jest wadliwy. To, że on nie pokazuje, bo nie ma ciśnienia, to nie znaczy, że on jest wadliwy. I zobaczymy, czy on... Złożę to wszystko tak wstępnie i zobaczę, czy jest ciśnienie po tym, jak tą iglicę ruszyłem, bo ona miała problemy. Teraz Teraz chodzi swobodnie. Żeby to wyczyścić, to ja używam cleanera i tu w tą dziurę zapodać, wcisnąć iglicę. Nie? Wcisnąć iglicę, zapodać w dziurę i widać, że górą wylatuje. Możemy użyć tutaj jakiejś cienkiej, nie wiem, szpilki lub czegoś i spróbować, ale podejrzewam, że to wystarczy. Jeśli macie kompresor, oczywiście kompresor jak najbardziej. Wygląda o wiele lepiej niż przedtem. Też nie ma co za dużo, żeby nie narobić jakiś tutaj rys, żeby nie zrobić tego, nie wiem, trójkątne. To musi pozostać takich wymiarów i takich kształtów, jakie jest. Czyścimy gwinty, nawiniemy teflon, zobaczymy, co dalej. Wygląda dobrze. Wiele lepiej niż wyglądało. Najważniejsze, że iglica pracuje. Gdybym miał nieszczelności, to byśmy w ogóle inną procedurę tutaj robili. Zaznaczam jeszcze raz, że nie jest to problem ze szczelnością, tylko z brakiem gazu na wylocie. Przejdźmy do składania. Tutaj przedmuchałem kompresorem też te wszystkie otwory. Tutaj składamy ten zaworek, iglicę tutaj. On nie musi być jakoś mocno, bo on w sumie też nie był jakiś fest dowalony. To przyjdzie na górkę. Membrana. To było u góry, to było na dole. Dobrze ją tu włożyć, żeby później gwint ją nie przetrzasnął. Tutaj w ten rowek. Będzie lipa. Jak się zostanie przecięta, to możemy to wyrzucić już. Ok, siedzi. Podkłada powinna być pod spodem. Zapomniałem o podkładzie.
Najpierw to i teraz to. Najpierw ta podkładka, wtedy membrana. Tu popuśćmy sobie, żeby ona ładnie weszła. Ok. Składamy to. Teraz tu musimy nieźle się przyłożyć, to zaraz do Was wrócę, pójdę z tym na imadło. Dowalone. Teraz pewnie nie będziecie widzieć tego, bo to jest tutaj w środku. Tam jest w środku taka teflonowa wkładka w każdym jednym otworze. Tak naprawdę nie musimy tutaj dawać teflonu na to. Zaczynając od wysokociśnieniowego manometru. Musimy dokręcić go w ten sposób, że jak czujemy, że zrobimy jeszcze jeden obrót, no to okej, robimy jeszcze jeden obrót, ale gdy już nie czujemy, że zrobimy obrotu, no to nie chcemy, żeby ten zegar stał jakoś w poprzek lub odwrotnie do nas. Jak tutaj właśnie jest lipa. I chyba skorzystam z teflonu. Ale zobaczymy najpierw, czy on działa, nie? Wtedy pomyślimy o reszcie. Tak nie powinien sterczeć, to mi się nie podoba. To nie może tak być. Dobra, nakręcam go na butlę i sprawdzamy, czy działa. Trzymajcie kciuki, co by nie wystrzelił. <laughs> Żartuję. Trzymajcie kciuki, może będzie działać. To odkręcamy na maksa. Gdy wkręcamy to do środka, to wtedy ciśnienie się nam zwiększa. To powinien być plus. Tak jest. Plus, minus. Zmniejszamy ciśnienie, zwiększamy ciśnienie. Powoli odkręcę zawór. Mamy nieszczelność gdzieś. A, na zaworku precyzyjnym. Okej, czyli jest ciśnienie. O, Bea się ucieszy, jak wróci. Czyli mamy na zaworku precyzyjnym już ciśnienie, moi drodzy. Coś pięknego. Znaczy, że działa. Znaczy, że Bea będzie zadowolona. Okej, tu dowalamy.
Dobra. Jeszcze raz sprawdźmy. Wiem, że nie pokazuję. Ja zrobię tak może. Nie pokazuję zegaru w tej chwili, bo nie chcę, żeby ten reduktor wystrzelił w moją stronę, na przykład, gdyby coś było nie tak. Ok, pokazało się ciśnienie na pierwszym zegarze, a na drugim nie. No but why? Moment. Ale na zaworku precyzyjnym jest. Nie mogę go popuścić teraz. Ok, poszedł. Nie ma. To z zaworkiem coś. Nie jest, ok, idzie. Jest ciśnienie. Będziemy chcieli podkręcić i zobaczyć, co się stanie. Czyli zegar jest do dupy, bo ciśnienie jest. Ciśnienie jest, zegar jest do dupy. Tak. Reduktor działa. Zegar jest do dupy. Zrobimy następny odcinek z naprawą zegara. Zobaczymy, czy się uda. No. Ciśnienie jest. Słychać. I coraz ciszej. Czyli popuszczamy tutaj. Ok. Tak jest. Reduktor działa. Super. Dobra, dowalam sprężynę z śruby. Tu schodzi nam. Tu już zakręciłem, więc tu w tym odcinku schodzi nam ciśnienie. I będziemy mogli zobaczyć ten zegar. Dziękuję, dziękuję Wam wszystkim. Do zobaczenia w następnym odcinku o zegarze. Bye, bye.